Siemaneczko wszystkim. Z tej strony Master Kubek T V, jest dzisiaj ze mną.
Master Apollo T V, dajcie łapkę mi.
No i mi też.
No.
I Pawłowi, i Paweł zjadł wszystką trawę pod sobą. Taki głód był.
Jak widzicie, nagrywam na shaderach.
Czekajcie, ja sobie tutaj video settings zmniejszę rendering może. I więcej F P S-ów. Ja w ogóle tutaj mam, wiem jak to już tutaj mniej więcej ustawić, żebym nie miał tu lagów, bo oczywiście ja muszę wszystko utrzymać i nie bij mnie. Ja muszę wszystko utrzymywać, bo przecież nasz Apollo nic nie umie. Starej...
Co?
Nie umiesz.
Czego nie umiem?
I nie podkopanie. I Master Apollo nie umie robić serwerów, wiesz. wiesz.
No, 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 no.
I w ogóle tamtej serii nie ma już, ponieważ i dlatego, że, że no dlatego, że na przykład mu, y, chciałem sobie wziąć, y, przeinstalować system, nie?
Że. No, a ja jestem na nowy komputer.
Tak, oczywiście ja musiałem go złożyć. Tak, y, więc gratulacje dla mnie. Tak.
I też się latałeś tym Windowsem.
Y, no bo ty naklikłeś przy instalacji reset.
<laughs> No co?
Tak, trzy razy instalowaliśmy jemu system. Nie było tych odcinków dlatego, że moich na modach, ponieważ usunął mi się save. Tak. To jest złe, prawda?
Bardzo.
Paweł, bij owieczki jak najszybciej.
No właśnie to robię. A właśnie, powiedz, co dzisiaj robimy.
E, dzisiaj jak e, na każdym odcinku pierwszym
Kurde.
<laughs> kopiemy drewno i próbujemy przetrwać.
O!
I, i zabili cię?
Kurde, się wystraszyłem.
Nie.
Jezu.
Tak mi cię szkoda.
Się wystra...
Że aż mi nie szkoda. Lagi. Lagi mam. Paweł, uciekaj.
Co?
I czemu mi wysadziłeś już creepera, co?
Ja no sam do mnie podbiegł. Nie moja wina.
Ile masz wełny?
Cztery.
No to chodź do Workbencha. A ja jeszcze sobie tu coś wideo setting zrobię.
O, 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 właśnie on.
Co?
Wybuch.
Znowu sobie był.
Co znowu wybuchło, Paweł?
Nie, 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 nie. O. Kurde.
A zaraz zobaczymy.
Gdzie ty jesteś?
O, patrz zombie. Idzie.
O fuck.
A wiesz, że zaraz dedniemy wszyscy?
Czekaj.
Gdzie jest workbench? O, tutaj jest. Workbench. To trzeba tutaj o drewno. Daj mi swoje drewno.
Co zbieraj?
<laughs> Zrobię ci tego łóżko.
A to ja sobie zrobię.
Nie masz drewna.
Nie wcale.
Masz drewno? Tak, było koło nas dużo owieczek, no to sobie zrobiliśmy.
No. Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Widzicie? To mój port. Ale nikt nie wejdzie, bo to jest przez LAN. Ha!
Ktoś do ciebie idzie.
Ktoś powie, że jesteś debilem?
A widzisz. <laughs>
Tu się porządni ludzie chcą wyspać. A ty mi tu buchniesz. I szybciej, bo chodź spać, no.
No czekaj, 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 czekaj.
Rusz tą dupę. W ogóle jaki poziom? Normal.
O nie. No.
Lubią cię baśki bić. Mnie też.
Oj,
Biją.
się na mnie wzięła, trzymasz Daniela.
Masz Pawła.
Faktycznie. Raz. O. Tutaj coś się świeci, na pewno lawa.
Brawo. Przez ciebie.
Co?
Przez ciebie. Bo ty musiałeś tego creepera wybuchnąć.
Kto cię zabił? Aha. O. E, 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 za szybko strzelasz.
Oczywiście ja go zabiłem. Bo przecież kto inny. Chodź spać. Rusz dupę.
U. O. Już. Dobra, już. Apollo reaktywacja. Mm.
Nieprawda.
Nie.
Co wy na to, żebyśmy zrobili jakiś domek podstawowy?
Mm.
Ale nie tutaj, zaraz gdzieś się przeniesiemy.
Ej, to był mój kilo, ty.
Ja se zrobiłem drugi.
Oddawaj.
Drugi se zrobiłem.
O to właśnie drugi co zrobiłeś. A ten pierwszy?
A tego pierwszego nie mam. A jakbym miał, to ci bym go nie oddał.
<laughs> No właśnie.
Ale kto tu znalazł pierwsze żelazko?
Hmm.
No oczywiście, że nie.
He, he.
Które zaraz wykopię.
He, he.
A ty wejdź z tamtej dziury. Zrób sobie swoją.
Ha, he. Śmieszne.
No a dla siebie zrobiłem. Ty gdzie indziej mieszkasz? Nie będziemy razem mieszkać.
Okej.
Tam, tam moja chatka będzie.
Gdzie?
No, w tym miejscu. Albo sobie, albo gdzieś pójdziemy się przewędrować.
Dobrze.
Zobaczyć teren.
No, przewędrować.
Także zaraz pójdziemy.
Okej.
Oczywiście do tej serii dojdą mody techniczne.
No.
Także będzie lepiej. Nie będzie nowej serii, tylko dodamy mody. To znaczy ja dodam.
No ja też.
Ja dodam.
Ja też.
Ty nie dodasz, bo ja tutaj tego jestem głównym.
No, to jest, to jest moje miejsce. Tutaj o, tu, o, tu. To jest moje miejsce. O, to.
A wiesz, że będziemy gdzie indziej mieszkać?
No, moja kopalnia.
Aha. Ja idę do mojej kopalni ze złomem żelaza. I... Wiedziałem, że tu więcej żelaza. Wybudowałem se kopalnię.
Co B, co B. O tak, może. Jeszcze nic nie.
No i dobrze, ja sobie zaraz tutaj zwiększę światło. Żeby widzowie coś widzieli chociaż.
A ja nic nie widzę.
No i dobrze ci tak.
Przez te shadery.
Jakie shadery?
Shaders.
Po, poprawcie Pawła, powiedzcie, że to się mówi shaders.
Już, cicho. Ja tylko nie wiem,
No Paweł nie umie.
Co?
No nie umiesz.
Już to
No przyznaj się.
Nic nie widzę i wy też na pewno nic nie widzicie.
Po co weszłeś na shaderach na ten serwer?
Nie wiem, będę musiał e, wyłączyć
No właśnie. Ale mieć, trzeba mieć dobrego kompa, żeby grać na shaderach.
I
Chociaż sobie zostawię checkpoint. Spawn. A co może niech będzie. Ja sobie już idę.
patrz, nawet nie powiem. W którą stronę, gdzie, gdzie ty idziesz.
Na pustynię. I idę do tego. Do fajnego miejsca.
Jeszcze wiedział gdzie. Aha, tak.
Gdzie?
Nie. Aha, tu. To.
Zgadnij, gdzie jestem.
Eee, tej budowli na dole.
Mhm.
Mhm.
O, diaksowa zbroja dla konia będzie konika mieć. Żelazko. Złoto.
Ej, podziel się.
<laughs> Podziel się.
<laughs> Łapka w górę. Aha, aha, jak się cieszę. Normalnie.
Ja sobie też T N T wezmę.
Jezu, no.
Będziemy sobie kopać T N T, sobie na to.
Nie zgadzajcie się. Nie może w jego łapy wpaść T N T.
T N T jest fajne.
Dla innego. <laughs> Oddawaj moje rzeczy, ty.
No to chodź tu i dam ci tu, boom. Boom. <laughs> Boom, boom. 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 Boom.
Ja pamiętam, co miałem.
Co miałeś?
Kilo.
Dostałeś kilo.
Ten tutaj, co masz w ręce.
Zadałem ci kamienny.
Nie dałeś mi kamiennego, mam taki.
Dałem ci jeszcze kamienny, ten jest mój z użytku.
Masz jeszcze jeden.
A drewniany.
Drewniany nie, kamienny.
Aha, jest kamienny faktycznie.
I łóżko.
A, jeszcze łóżko, spoko. Masz.
I, i. Oddawaj łóżko.
Hm.
Eee, co ja jeszcze miałem? Czekaj, ja cię później ochrzanię. Jak zobaczę na tym nagraniu na C S.
<laughs> I tak mam diaksowe rzeczy.
Za mało mi tutaj jest. Żelazo, ty.
Ile?
Sześć.
Dam ci pięć.
Nie, sześć.
No niech ci będzie. I tak mam więcej.
No dobrze.
Cześć.
Ej.
<laughs> Tu może zamieszkamy. Ciemno.
Ej.
<laughs>
Ej. No. No dobra, skorzystam z twojego dirta.
Z mojego dirta?
Mm.
A jak potem stamtąd wyjdziesz?
Co?
Jak potem stamtąd wyjdziesz?
Normalnie. Twoim dirtem.
To zabraknie ci go, ja tylko tam <laughs> zostawiłem.
Już poszedłem.
Ja widzę taką fajną zatoczkę tam. Idę tam.
Będzie grzyby koło.
A co tam jest w ogóle? Na pewno jakieś... No, gunwo jest. Ja sobie zjem Rotten Flesha.
A nie, mów mi, czy mam zostać na shadersa.
Wiesz, że już piętnaście minut nagrywamy?
Mm.
Chodź w tamto miejsce i zakończymy.
Okej. Która?
Mm, tam, gdzie jest to zatoczka, ta taka, taka rzeczka.
Aha, tu.
Paweł. My chyba wróciliśmy.
Nie.
Nie?
Nie. No już, chodź tutaj.
No to chodź, tu się, tu się zakończymy.
O, na tle tego tam tam. A nie, czekaj, no chyba wróciliśmy. A może. Idą coś widzę. Optifine muszę sobie zainstalować. Ale.
No to chodź tutaj. Ja sobie siekierę wezmę. Patrz.
Czekaj. Ja mam serca jedno. Masz jedzenie?
Obsypię cię Rotten Fleshami.
Dobra, zawsze coś.
No to komentuj, subskrybuj, dodaj do ulubionych, dawaj łapki w górę, polecaj znajomym, więc cześć, trzymajcie się.
No i piszcie, pisz,
Yy, I, i żegna was Rotten Flesh.
tak.
No.
Piszcie, czy mam zostać na shaderach, czy nie.
Okej.
No. A więc lajkujcie i subskrybujcie.
No to...
No to nara.
No.